Cześć! Film oceniający wolnobieg rowerowy ośmiorzędowy i teraz już pewnie dużo osób, 8 rzędów wolnobiegu generalnie rzadko spotykane. Jak szukałem do swojego roweru ośmiorzędowego wolnobiegu, to wielu sprzedawców nawet w sklepach rowerowych, a to istnieją takie wolnobiegi, istnieją. Przykładowo Sunrace można by wymienić lub ewentualnie ten, który ocenimy tutaj, Ventura. Ventura ośmiorzędowa, wolnobieg, nie kaseta, na którym pisze praktycznie tylko 400 KGF MM, ale to jakieś nie jest oznaczenie. Co można o tym powiedzieć? Ośmiorzędowy wolnobieg wykonany z białego metalu. Wy widzicie go czarnego, dlatego że jest cały upierdzielony, ale generalnie metal jest biały, co mogę potwierdzić tym na tyle, że są prześwity białego metalu. Pierwsza sprawa, biały metal, ten taki typowy, jest znacznie twardszy niż ten metal taki czarny. Na tym wolnobiegu naprawdę wiele już, można chyba nawet powiedzieć kilka tysięcy kilometrów zrobiłem i jakoś nie widzę, żeby koronki były specjalnie w nim zerżnięte. Nawet powiem, że są naprawdę bardzo mało zużyte. 8 blatów. Każdy z blatów poszczególny ma na sobie frezy. Frezy to są te ścięcia skośne na każdej koronce, czyli na każdym ząbku, po to, aby teoretycznie ten łańcuch wchodził nam gładziej, ciszej i żeby to wszystko działało płynniej. Aczkolwiek na pewno to ma jakiś tam pozytywny oddźwięk na tym, że te przerzutki chodzą ciszej, chodzą bardziej gładko, aczkolwiek frezy jak są, no to wiadomo, że ten ząbek wtedy jest trochę wychudzony i też by się teoretycznie on szybciej ścinał, szybciej by się wycierał. Także na te frezy to tak średnio możecie patrzeć, czy jakiś tam wolnobieg je ma, czy ich nie ma, no bo dlatego to nie jest aż takie istotne w tych działaniach. Kiedyś żadne nie miały i też dobrze działało. Grzechotka wolnobiegu działa bez problemu. Dużo obrotów zrobi na jednym zakręceniu, czyli ma niski opór, słychać grzechotkę. Niektórzy wolą jak mocno ją słychać, niektórzy jak w ogóle nie słychać. To jest o średnim dźwięku, nie jest głośna, jest nawet bardzo cicha. Jak się jedzie w trasie, to prawie w ogóle nie słychać tej grzechotki działającej. O grzechotce jeszcze trzeba powiedzieć to, że w środku standard wykonana z metalu, aczkolwiek ten metal tutaj czuć podczas takiego swobodnego ruszania go na boki, że on ma jednak luz tak około pół do milimetra. Ten luz to nie jest taka do końca fajna sprawa, dlatego że jeżeli ją nakręcimy na tą piastę i ona sobie tam spokojnie się kręci, ten wolnobieg, to przez te luzy tak trochę ona jest niestabilna. Tutaj oczywiście tak podczas normalnej jazdy nie wyczujecie tego, aczkolwiek te ruchy takie powiedzmy sobie lekko falujące wolnobiegu, mimo że macie proste ośki, mogą występować. Drobne ruchy, ale jednak ten drobny luz jest, który w droższych modelach nie ma. Cena tego wolnobiegu i tutaj naprawdę możecie w różnych ją znaleźć. Ja kupiłem wolnobieg chyba za 45 zł, aczkolwiek widziałem ten sam u innych sprzedawców za 8 dych i gdzieś tam w jakimś innym rejonie Polski ten sam widziałem za 39 zł. Czyli rozpiętość cenowa jest naprawdę kolosalna. Na pewno najtaniej, gdzie widziałem, że można kupić, to 39 zł. No ja dałem 45. I co jeszcze o nim mogę powiedzieć? To, że generalnie jest on w porządku, skoro przejechałem na nim naprawdę bardzo dużo kilometrów i on praktycznie nie jest starty, z nim nie występują żadne problemy, no to na pewno działa bardzo fajnie. Niektóre z jego blatów w środku mają dziurki małe i tutaj sprzedawcy często piszą, że one są po to, aby odciążyć ten wolnobieg. Ja akurat tutaj nie powiem, czy to jest po to, aby go odciążyć, czy po to, aby mniej metalu zużyć, czy to są odpowietrzniki odlewania tego metalu. To nie jest istotne, takie coś jest w środku i to w niczym nie przeszkadza, ani w niczym nie pomaga. No może tam odciąży wam, ale ile taka dziurka jak od szpilki może wam odciążyć taki wolnobieg? Na pewno nie za dużo, bo ich jest za mało. I w zasadzie to tyle. Jeżeli ktoś może używał takiego wolnobiegu, miał z nim styczność, to zapraszam także do napisania w komentarzu poniżej, co o nim sądzicie. Z mojej strony taka ocena jakości względem ceny, przypomnijmy, dałem za niego 4,5 dychy. Jakość moim zdaniem względem ceny to taka spokojna siódemka. Można tutaj by przetestować, wiadomo, jeszcze te innej firmy, która też ósemki produkuje, ale z innymi jeszcze na razie nie miałem kontaktu, więc z mojej strony to tyle. Siódemka dla Ventury ośmiorzędowego wolnobiegu. Dzięki za obejrzenie filmu. Cześć!